To ci niespodzianka, co? Już na podnośniku. Kufry będę montował. Jeszcze nawet ich nie wyciągnąłem z pudełek, przyszły mi dopiero dziś. I ledy, które tu mają uchwyty. Zobaczymy, jak to też tam wyjdzie. I kufry oczywiście boczne, bo centralny mam z poprzedniej maszyny swojej. A boczne będę miał otwierane nie tak na bok, że, o, tak, że się po prostu otwierają, tylko do góry. Tak sobie wypatrzyłem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy nie jakoś strasznie się okaże. A co to za motocykl? No to chyba widać. Murzyński motor, czyli Africa Twin w automacie i z tym zawieszeniem elektronicznym. A to tam nic nie widać poza kablami. No, taka maszyna. Włączymy może zapłon, nie wypali lampa, <laughs> nie wypali dziury w kamerze, zobaczymy. A to są do jazdy dziennej, no i zwykłe ledy się włączyły. Do jazdy dziennej są te takie kółka pod spodem, a to oświetlanie zakrętów. Nawet to fajnie działa, dość to nawet świeci po tych zakrętach. Przebiegu mamy na razie kupiona w tutaj. Przebiegu ma coś koło 2,5 tysiąca, już jest po przeglądzie. Pierwszym na tego tysiąca. Wszystko w normie. Pozdrawiam pana Tomasza, który prowadził cały zakup przez telefon, ponieważ maszyna dojechała do mnie, nie widząc jej nawet. Takie tu ma deflektory jeszcze dołożone, takie różne tam. I stopkę centralną, bo nie było, a chciałam mieć. Także pozdrawiam pana Tomasza, jeszcze raz mówię, który prowadził cały zakup, wszystko na telefon, fajnie działało. Wszystko poszło sprawnie. Z minusów. Trochę za duży ten zbiornik jest. I to, co tam piszą w dokumentacji, że jest 25 litrów, no nie jest 25, chyba żeby po tą blaszkę, którą się tam tankuje. Bo już komp pokazywał tam chyba 70 zasięgu, a 26 litrów do niej wlałem. A także albo mnie zrobił stacja w konia, albo no, jak się leje do pełna, fest do pełna, no to wejdzie więcej. Czyli pewnie faktycznie go lejąc do pełna, to ze 3 dychy wejdzie. No i 600 km, bo spalanie jeżdżąc spokojnie, a teraz docieram, także tak nie wariuję we dwójeczkę i same trasy, nic po miejscu nie jeździ, tylko tak weekendowo na strzał po 600-700, już kilka razy, no 3 razy zrobiła. Także 600 km na strzał zrobić średnio. I troszkę, to może zależy od tyłka, ale mimo że jest fajne, miękkie, to jak się zrobi te 12 godzin w siodle, troszkę tyłek boli. Ale to chyba jaki by motocykl wygodny nie był, jeśli by się siedziało w nim 12 godzin praktycznie bez przerwy, to ścierpnie, nie ma innej opcji.
I co dalej? Spalanie, jeżdżąc, tak jak mówię, spokojnie, 4,5 litra w dwie osoby. Tak nie wykorzystując tego tak maksymalnie, tylko tak do 120. Gdzieś tam nawet jak na autostrady złapałem niedużo, bo przy docieraniu nie powinno się dużo autostradą jeździć, to tak do 120, tylko tak kawałek, jakaś dojazdówka, <clears throat> a tak, żeby stosować zmienne obciążenie. Skrzynia, jak najbardziej <clears throat> dla mnie bajka. Zmiana biegu, <clears throat> Zmiana biegu to jedynie cyfra na wyświetlaczu, praktycznie nieodczuwalne. O, tak to wygląda. Nie będzie w paski pokazywać. Może nie. Tu się musi zaświecić jakieś tam. A widzę, że chyba będzie w paski pokazywać. Tak będzie kamera łapać. Ale coś tam będzie widać. No tu widzicie przebieg 2337. No, wyświetl się. Wiem, że gazować trzeba. O, tak wygląda telewizor, ale to tam mruga. Można sobie tam zmieniać. Mapy Google tam sobie połączyć, bo to już jest ten z Androidem, tylko w niedzielę jak jeździłem, tą niedzielę, dziś jest, co dzisiaj jest środa, to dość było ciepło i telefon mi się przegrzał. <laughs> I co z tej nawigacji, jak Android stwierdził, że trochę za ciepło. Dobra, z takich rozwiązań ciekawszych mógłby być wał, a nie łańcuch. Trzeba smarować, a wał bezobsługowy. No chyba że coś puści, jakiś uszczelniacz albo przekładnia zębata, no to wtedy tak średnio bezobsługowe. No ale w łańcuchu to fakt, że to bezawaryjna rzecz, jeśli się tam dba w miarę, to też pewnie kilkadziesiąt. No ze dwie dychy na pewno zrobi. Chyba że ktoś nie dba i łańcuch jakiś tańszy, to wtedy mniej. I co dalej? Mają mi przyjść właśnie te ledy jeszcze i tutaj takie torby na te gmole. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wersja Adventure Sport, czyli full ubrana do sklepu po bułki. Jeździmy po mieście oczywiście w pełnym oprzyrządowaniu. Tak, żeby każdy myślał, że wracamy akurat z Maroka. Ok, tak żeby nie za wysoko nie podnieść. Tak, żeby każdy myślał, że akurat wracamy z wyprawy życia z Maroka. A faktycznie pojechaliśmy po piwo do sklepu i po lody dzieciom. Tak to właśnie wygląda. Nie, ja tym po miejscu nie jeżdżę, bo ciężki troszkę to czuć po tym motocyklu, że on nie chce jeździć po miejscu. Trasy, jedynie trasy. Takie po minimum 500 musi strzelić. Jeszcze mam zaplanowany na weekend, ma być pogoda i coś tam chłodniej niż ostatnio. Jurę krakowską, częstochowską zrobić dookoła. Też pewnie z 500 wyjdzie. Bo już praktycznie nie ma gdzie jeździć. Jeździłem tę Słowację, Poprad, wszystko. To już tyle razy tam byłem i ten Spiski Hrad, zamek i to jeszcze wcześniej innymi sprzętami. Tyle razy tam już byłem, że jak jadę, to już tak u siebie, że znowu tutaj, już żeśmy tu byli, nie? Jak się na sport włączy tą skrzynię, to nie przymula tak tych biegów, to fakt, wtedy troszkę plus. I przy redukowaniu jest fajny dźwięk, bo jak zbija biegi <clears throat> w dół, Jak troszkę dynamicznie tam powiedzmy do ronda hamujemy, to fajne przegazówki robi, takie brum, brum, brum między z redukcją biegów. Fajnie to brzmi, fajnie słychać. I jak się stanie w korkach w gorąc, dwa wentylatory robią robotę, ciepło w kolana przez chwilę. No ale to nie ma siły, to tak musi być. Zawsze powietrze idzie do góry i w każdym sprzęcie jak się wentylator włączy, idzie to odczuć. Dobra, wyciągnę te kufry, zobaczymy, jak to tam wygląda, montaż tego i coś tam pokażę, jak już będzie stelaż. A jeszcze jakby był ktoś ciekawy, miał akurat taki sprzęt, zapraszam, ponieważ mam kompa do niego. Można diagnozować zawieszenie, to wiadomo, teraz nie, bo to jest wypust, no to już jest 21 rocznik, ale 20 choćby nawet, no to jest na gwarancji jeszcze, także nie, ale te starsze modele, skrzynie, wszystko tam obsługuje. Bo już sobie tam przeglądałem co i jak, tak z ciekawości tylko. No już paluch odbity, jak wciągałem na podnośnik. Polerka. Dobra, no to co, jak już tam będę coś koło stelaży działał, to coś tam dogram. Założyłem. <clears throat> A rejestrację będzie widać. Moja to niech będzie. Powiem szczerze, że straszydło straszne. Przewielkie to bez kufrów, no to spoko, nie wystaje dużo, ale z kuframi to będzie trzeba w korkach uważać. Dlaczego czarne? Bo mi się nie podobają aluminiowe. Dlatego, bo to wszyscy te GS-y, wszyscy aluminium, aluminium, aluminium. Ja do kurwa jak siedzę na tych motorach jak szpoki na czereśni, teraz akurat szpaków jest dużo. Więc dlatego właśnie czarne plastiki, bo mi się aluminiowe nie podobają i zbyt to oklepane. No fajnie, zobaczymy, jak to się otwiera. Nawet to wygląda znośnie. Dwie opcje otwarcia są, już sobie wypatrzyłem, bo można otworzyć. Który kluczyk są dwa, pewnie trafię zły, bo do centralnego jest inny. Dwie opcje są otwarcia, bo jest opcja otwarcia taka, że można sobie coś dołożyć, a jest opcja, tylko tutaj trzeba takie haczyki przełożyć. O, to wam pokażę jednego. Łapa, o. Wtedy jak otworzymy tak, a drugiego, to wtedy możemy otworzyć całość. 33 litry. A co tu mamy? Jakiś zapasowy kluczyk? Trzeba go wyciągnąć. No właśnie, jest tu. No i tak to się prezentuje. Kobieta będzie siedzieć z tyłu jak lord.
No, pyk. I zamykamy sobie tutaj to. I mamy teraz tylko właśnie to otwarcie. <clears throat> A jak przepniemy od razu, żeby za ten haczyk zapiąć tutaj, to się otwiera całość. No, takie chciała, takie ma. Właśnie dlatego chciałem plastiki, bo bardziej mi się podobało. <coughs> Aluminiowe jakby to wyglądało. Tu wszystko jasne, a to jeszcze z tyłu aluminium. A tak to troszkę się kolorystycznie. Wiem, można by założyć czarne aluminium, ale malowane. Tylko że znowu cena tych kufrów jest straszna. A te były takie przyzwoite. No mi się podoba. O, już słyszeliście? Dobra, następny temat to LEDy. Kolejny bajer, który będę montował. To akurat chyba nic trudnego nie powinno być, ponieważ są tu takie, no to chyba jest akurat nie na tą stronę, ale to przejdźmy na drugą. Tak, takie torby, tylko też się zastanawiam, bo nie wiem, tutaj ten wyciąg z chłodnic. Założę jedną, spróbujemy, jak to będzie się tam prezentować. Takie troszkę straszydło, można by powiedzieć. Tak jeżdżąc po miejscu dla lansu niepotrzebne, ale gdzieś może akurat w trasę jechać, to fajnie mieć takie jakieś tam dokumenty czy coś pod ręką, ale w większości pewnie będzie odpięte, bo takie to jest nie znowu mega bardzo konieczne. Stelaże, no to tam już pokazywałem, zamontowane, LEDy, znaczy LEDy. Kufry ściągnięte, bo niepotrzebne. Tu jakieś śrubki i teraz będę próbował zamontować. A, leciała. Łącznik poleciał. Będę próbował zamontować a takie, to nie wiem, czy one będą tak, tutaj chyba piszę top, czyli do góry, tak. Będę próbował zamontować takie to LEDy. Ciekaw jestem, jak one świecą, czy one mają jakąś tam pozycyjne też, niby jakieś LEDy po bokach też mają i dwa tutaj po środku. Zobaczymy, nie wiem. I do nich też jest tutaj troszkę kabli, a mianowicie właśnie tyle. Taka to, uwaga, uwaga. Taka to pajęczyna tutaj jest. No zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Maksymalnie, aby nie drapać instalacji, wiadomo. Być może jest tutaj bezpiecznik pusty pod wyjście. Także ja sobie odbiorę ten telefon i włączę się za chwilę. Nietypowo, na zewnątrz własny motocykl. Gotowe, LEDy założone. Jeden jak i drugi. Tutaj sobie tak zamocowałem to sprytnie w fabryczne, no nie widać, ale fabryczne uchwyty pod chłodnicę, także nic tutaj nie wercy, nie wygląda jakoś strasznie. Troszkę sobie luźno kabelka zostawiłem, gdybym sobie coś tam chciał podregulować, tak żeby nie było też jakoś to wszystko napięte za bardzo. I tak, bez zupełnie ingerencji w układ elektryczny, tak sobie zrobiłem, żeby nic nie kleić, nie lepić, nie lutować, nie ciąć, bo to jest dość młody sprzęt. Dopiero ma miesiąc, także no miejmy litość. I tak, jedna rzecz, którą bym zmienił. Cała ta instalacja, przekaźnik, wszystko jest pod siedzeniem. Mianowicie zmieniłbym jedną rzecz, jak no drobina ten kabel dłuższy od wtyczki. No to wiadomo, zdrowy rozum wskazuje, by żeby włącznik był świateł tutaj pod w miarę jak się trzyma rękę. No to tu jest milion guzików, a tu jest milion pierwszy. Wiadomo, nie jakoś na środku, bo to jak to będzie wyglądać. I tak sobie to przypiąłem tryteczkami dwoma takimi cieniutkimi do kierownicy i ta wtyczka, jakby to było dłuższe z 15-20 cm, to by się fajnie to schowało w plastiki. Można by dopiąć do oryginalnej wiązki i by było super. A tak, no to tak troszkę tutaj. No nie przeszkadza to, bo kabel nie jest w ogóle naciągnięty. W drugą stronę też nie wadzi, nic go tam nie gniecie. O, można bez problemu skręcić do końca. Tylko że no jeszcze telefon dzwoni, niech dzwoni. Tylko że tak troszkę, no nawet tego nie widać bardzo. Dobra, więc co, spróbujmy odpalić, jak to wygląda. Tak wyglądają zwykłe lampy. Nie jest to wersja amerykańska, kierunki świecą, ale tak Afryki mają. A tak świecą z LEDami. No to wiadomo, każdy to widział, jak świecą LEDy. Ameryki nie odkryłem, a spróbujemy wsadzić długie. Nie wypali kamery, no niby nie wypaliło. Także jest dobrze, ale nie nachylę się bardziej, bo szczypie aż w oczy to światło. Dobra. Wyłączymy zapłon. No i tak temat wygląda. A jeszcze te torby boczne nie montowałem teraz. One mi na szpan po mieście potrzebne nie są do niczego. A jeśli bym chciał sobie gdzieś powiedzmy jechać na jakiś wyjazd, no to wtedy mogę dopiąć. A tylko żeby je mieć, żeby pokazać, no to po co? Tak samo nie zakładam też tutaj po miejscu, a jeszcze ten motocykl po miejscu nie jeździ. Ale nie zakładam kufrów bocznych, bo jak to wygląda. Miejmy trochę szacunku do samego siebie. O, widzieliście? Tak to się właśnie dzieje. Dobra, tyle by było chyba z modernizacji tej maszyny na czas teraźniejszy. Z tej strony też żaden kabel, nic nie wystaje, wszystko tam schowane głęboko. Tutaj też podwiązka. Nic tam się nie dzieje. Także co? Nara.